Prezydent w codziennym wydaniu, ten widok z Gdańska zaskoczył wszystkich i wywołał burzę komentarzy. Tu Alicja z kanału Alicja, Plotki Gwiazdy. Dziś mam dla Was historię, która pokazuje, że nawet głowa państwa potrafi zaskoczyć zwykłą, ludzką chwilą. Karol Nawrocki od kilku dni pełni urząd prezydenta, a jego grafik wypełniają spotkania, uroczystości i obowiązki państwowe. Jednak ostatnie zdjęcia, jakie obiegły media, udowadniają, że między oficjalnymi wystąpieniami znajduje czas na zwykłe, codzienne sprawy. Po serii wizyt w różnych częściach kraju prezydent wrócił do Gdańska, gdzie zaplanowano dla niego między innymi udział w drugim memoriale imienia Jana Biangi, wydarzeniu poświęconym legendarnemu polskiemu bokserowi i trenerowi, który w czasie drugiej wojny światowej odmówił podpisania Volkslisty i trafił do trzech obozów koncentracyjnych. Impreza ma promować sport i boks olimpijski, co idealnie wpisuje się w prospołeczne działania nowej głowy państwa. Zanim jednak rozpoczęły się oficjalne uroczystości, Karol Nawrocki został sfotografowany w sytuacji, jakiej mało kto się spodziewał. Fotoreporterzy Faktu uchwycili go na balkonie mieszkania w Gdańsku w swobodnym, codziennym stroju, z filiżanką kawy w dłoni. Ten moment spokoju szybko ustąpił miejsca obowiązkom, ale nie tym politycznym. Prezydent wyszedł z mieszkania na drobne zakupy, a po chwili wrócił z torbą wypełnioną papierowymi pakunkami. Obraz Karola Nawrockiego w roli zwykłego klienta sklepu rozszedł się po internecie błyskawicznie, stając się wiralem i wywołując falę komentarzy. To, co przykuło uwagę komentatorów, to naturalność, z jaką Karol Nawrocki poruszał się po mieście. Bez eskorty, bez sztucznej otoczki ot, zwykły człowiek z torbą zakupów. Ten kontrast między powagą urzędu a prozaicznymi obowiązkami zrobił na wielu wrażenie. W komentarzach nie brakowało głosów, że dobrze widzieć prezydenta wśród ludzi, w codziennych sytuacjach, ale pojawiły się też pytania o bezpieczeństwo takiego zachowania. Warto przypomnieć, że w Warszawie prezydent obecnie nie mieszka w Pałacu Prezydenckim, ponieważ trwa tam remont. Tymczasowo zamieszkał w Belwederze wraz z rodziną, jednak ostateczna decyzja o miejscu pobytu w trakcie kadencji jeszcze nie zapadła. W Gdańsku ma swoje prywatne mieszkanie, do którego wraca, gdy obowiązki pozwalają na chwilę wytchnienia. Niedzielny harmonogram Karola Nawrockiego był wypełniony po brzegi, od popołudniowego złożenia wieńca przed pomnikiem rotmistrza Witolda Pileckiego, po wizytę w Muzeum drugiej wojny Światowej. Mimo to znalazł moment, aby odwiedzić własne cztery kąty, wypić kawę na balkonie i załatwić zakupy. Nie jest to zresztą pierwszy raz, gdy fotoreporterzy pokazują prezydenta w mniej oficjalnym wydaniu. Dzień po zaprzysiężeniu uchwycono w Belwederze pierwszą damę, mamę Karola Nawrockiego i jego siostrę, a sam prezydent wyszedł wtedy do ludzi zgromadzonych przed pałacem.
nawiązując bezpośredni kontakt. Najnowsze zdjęcia z Gdańska tylko potwierdzają, że nawet przy napiętym harmonogramie głowy państwa znajdzie się miejsce na chwilę prywatności i zwyczajne, ludzkie gesty. Jeżeli chcesz śledzić kolejne kulisy życia publicznego i prywatnego znanych osób, subskrybuj kanał Alicja Plotki Gwiazdy i napisz w komentarzu, co sądzisz o takim nieoficjalnym wizerunku prezydenta. Czy według ciebie to buduje więź z obywatelami, czy może powinien zachować większy dystans?